Może się zdarzyć, że fundacja rodzinna nie jest właścicielem nieruchomości, a na przykład udziałów w spółce. Fundacja jest właścicielem udziałów, jest udziałowcem w spółce, która posiada nieruchomość. Teraz w tym filmie omówię przypadek drugi, jak będzie wyglądał najem taki pośredni przez fundację jakiejś nieruchomości. Prześledźmy sobie cały proces od fundatora poprzez wniesienie wkładu do wypłaty świadczenia, jak to będzie wyglądało. Więc fundator dokonuje na przykład udziałów w spółce z o.o. Podobnie jak wcześniej mówiłem o tym, tu są wątpliwości, bo to będzie forma, jeżeli to będzie darowizna, może powstać tutaj podatek po stronie fundatora, bo tylko jesteśmy w 100% pewni na tym etapie jakby naszej wiedzy, że wkład gotówkowy nie będzie powiązany z PIT-em po stronie fundatora, ale załóżmy mamy to włożenie darowizny udziału, bo równie dobrze po włożeniu środków do fundacji, gotówki, fundacja może sama kupić te udziały. Ale jeżeli byłaby to darowizna, to mamy tę darowiznę. Fundacja staje się udziałowcem w jakiejś spółce z o.o., która na przykład posiada jakieś nieruchomości, jest właścicielem biurowca. Więc fundacja rodzinna zarządza właśnie tymi udziałami, uczestniczy w spółce. Otrzymuje z tej spółki dywidendę, no bo ta spółka, która jest właścicielem biurowca, zawiera umowy najmu z różnymi klientami, którzy są najemcami. Oni płacą czynsz do spółki z o.o. i tu powstaje nam CIT 9 i 19% na poziomie spółki z o.o. To, co zostanie, zysk ze spółki z o.o., zostanie przeniesiony do fundacji rodzinnej jako dywidenda, a następnie zostanie, która jest, od której nie płaci się podatku, tam jest zerowy CIT, a następnie zostanie wypłacone świadczenie do beneficjenta. Jak to będzie wyglądało na konkretnych cyfrach? Mamy najemcę, który nam płaci czynsz do tej spółki, płaci czynsz do tej spółki, w której Fundacja Rodzinna jest udziałowcem. Załóżmy, płaci 100 jednostek. Na tym etapie zapłacimy 9 albo 19% CIT-u, w zależności czy to jest mała czy duża spółka. Czyli spółka z o.o. jest maksymalnie w stanie wypłacić dywidendę w wysokości 91 jednostek. I to są środki, które posiada Fundacja Rodzinna, która nie zapłaci podatek kolejny, będzie mieć podwójne opodatkowanie jak spółka z o.o., dopiero w momencie, kiedy wypłaci świadczenie do beneficjenta. Jeżeli to będzie 15% CIT-u związanego z wypłatą tego świadczenia dla tych osób najbardziej uprzywilejowanych, czyli na przykład nie dla teściowej, to do beneficjenta dojdzie 77,35 jednostek. Ze 100 robi się nam 70,35 jednostek. Taki jest koszt wynajmu pośredniego. Taniej jest, jeżeli wynajem jest bezpośredni, o czym mówiłem w innym filmie. Dziękuję bardzo.